Co tam, panie, w polityce? Co się dzieje na stadionie? Kto tam stoi na ulicy? Kto po której stoi stronie? Czy to prawda jest, czy bajka? Czy ma rację facet z miasta? Jak odnaleźć swoją drogę? Co mówiła ta niewiasta?
Coś tam, coś tam powiedziane.
Co? No powiedz, co?
Coś tam, coś tam zapomniane.
Tylko u mnie odpowiedzi. Wasik usiadł, Michał siedzi. Nie siedzi, wchodzi, by pokazać wam największą... Tak, będzie tu największa scenografia w historii T V S-u, bo jest to coś tam, coś tam show. Czyli ja, Michał Wasik, będę zapraszał wszystkich najbardziej znanych, lubianych, by pojawiali się tutaj, by rozmawiali z nami na wszelakie tematy. Będzie żartobliwie, będzie wesoło, będzie naprawdę bardzo przyjemnie. Dzisiaj w tej takiej mocno okrojonej scenografii, bo to wszystko powstanie, ja wam to obiecuję, że to wszystko powstanie, spotkamy się z dwoma wielkimi, można powiedzieć, postaciami. Niebanalna persona. Cztery razy wcielił się w postać Jamesa Bonda. Dwa razy był nominowany do Oscara. Kilka razy miał dostać Grammy. A. No nie, przepraszam państwa najmocniej, nie będzie tej postaci, nie będzie tej postaci, ponieważ nie dojechał, utknął gdzieś w korkach, śnieg podobno spadł w Polsce, nikt się tego nie spodziewał, drogowcy nigdy się tego nie spodziewają, więc mogę zrozumieć, że i ta osoba nie do końca spodziewała się takich warunków w naszym kraju. Ale byliśmy na to przygotowani i w sumie cieszę się, że tak się stało, ponieważ pierwszym gościem, który pojawi się w tym programie, będzie mój kolega z Sosnowca. To znaczy mówią kolega z Sosnowca, tak naprawdę pochodzi z Kielc, a mimo to jest najlepszym hanysem, jakiego ma to województwo śląskie. Zapraszam, bo oto przed wami jedyny, niepowtarzalny Darek Niebudek.
Cześć Michale.
Cześć Dareczku, bardzo mi miło.
Witam, witam, witam cię również.
Wiesz, ludzie będą teraz żartować, proszę spocznij na tym prawie profesjonalnym fotelu. Ludzie będą się teraz śmiali, że dziewictwo w programie straciłem z Darkiem Niebudkiem.
Dobra, niech się śmieją sobie. Ja jestem e, tylko jak zwykle e, zaskoczony. Znaczy, raz, że wyróżniony, że zaczynasz ten talk show ode mnie, że jestem pierwszym gościem. Ale po drugie, troszkę się dziwię.
Znaczy, ja rozumiem, że się dziwisz, to ja ci wytłumaczę.
Nie, troszkę się dziwię, że, e, że, jak, że, jak, że jak zwykle chyba nie jestem w porę. Tym razem za wcześnie, zdaje się, co?
Nie, no, no właśnie, widzisz, no ostatnio było jak było, teraz jesteś zdecydowanie za wcześnie ze względu na to, że budowa scenografii wyprzedziła także, proszę państwa, nas. Ja wiem, ja wiem, bo ty tak wszedłeś dynamicznie, pewnie zaschło ci w ustach. W każdym szanującym się programie, wiesz, gospodarz ma tam karawkę, alpejska woda źródlana. Wybacz, że mamy takie spartańskie warunki, ale Proszę bardzo.
Czekaj, czekaj, zobaczę, kto, jakiego masz sponsora programu. Aha, dobra.
Nie, nie ma, nie ma sponsora, nie ma sponsora programu.
To po prostu krypta reklama, tak?
Proszę bardzo.
Znaczy to jest twój prywatny sponsor najwyraźniej, tak?
Tak. Tak, to Michał Wasik sponsor.
Aha, dobra. Słuchaj, czemu tak, czemu tak jest, Michale, że e, jak się, wiesz, to, to trudno przyzwyczaić do tego, że zawsze za kogoś jestem, no.
Proszę bardzo.
Podobno jakiś oscarowy, ten, jakaś oscarowa postać miała być.
No ale słuchaj, powiedzmy sobie szczerze. James Bond, czy to robi jeszcze na kimś wrażenie? Widziałeś ostatni film?
Słuchaj, nie, ale pamiętam Jamesy Bondy z... Jamesy, Jamesy Bondy pamiętam, rozumiesz, z Rogerem Moorem. Uważam, że były najlepsze.
No ja wolę Seana Connery'ego.
I, i nie, wszyscy mówią, że Sean Connery, ale ja nie, wolę Rogera Moore'a i trochę Pierce'a Brosnana. Ale nie lubiłem na przykład z Timothy Daltonem.
Nie, Timothy Dalton to była porażka. Ale dobra, dobra, bo ja widzę, że ty tu chcesz zbić tak temat, delikatnie zaatakować yy, z Jamesem Bondem, Jamesem Bondem, a tu nie.
Wal! Wal, drogi krajanie!
Ja wiem, że ty urodziłeś się w Kielcach.
Tak.
I to, co wiem, a czego państwo mogą nie wiedzieć, to jest fakt, że Darek w swojej młodości był strasznym kujonem. Olimpiada z polskiego, z geografii, z historii podobno coś osiągnąłeś.
To znaczy, wiesz co, to, to, to tak, ja, to były różne etapy w moim życiu, wiesz? Bo część kolegów na przykład z późnego okresu liceum by się bardzo zdziwiła, bo wtedy już przestałem być kujonem, bo z tego się wyrasta, wiesz? Z tego się, nie, rzeczywiście startowałem w olimpiadach, miałem świadectwa z paskiem, jakieś takie historie, ale to z tego się wyrasta. No, chciałem wszystkich serdecznie przeprosić, naprawdę, no. Trochę głupio tak teraz, nie?
No, ale przyjmujemy, przepraszam.
Trochę głupio. Ale chciałem zostać prezydentem i wtedy wszystko, co w życiu robiłem, to e, e, uważam, że ważne jest dla mojego życiorysu. W związku z tym dobre wyniki w szkole też miały być kiedyś argumentem, do, żeby zostać prezydentem, wiesz? Rzeczpospolitej.
Bo teraz dałeś mi do myślenia, to znaczy chcesz powiedzieć i mnie, i państwu, że chciałeś zostać prezydentem, jak byłeś mały?
Rzeczpospolitej, tak.
A nie kowbojem, policjantem, strażakiem, żołnierzem?
Słuchaj, nie, wierzyłem w to, e, zresztą wprawiając w zakłopotanie moją mamę na przykład, e, która twierdzi, że e, twierdziła wtedy, że status quo jest takie, jakie jest i będzie przez, przez najbliższe sto lat. A ja wiedziałem, że wierzyłem...
Ale panowie, panowie, tak tro, troszeczkę ciszej, bo gwóźdź programu nam tutaj zostanie zagłuszony.
Gwóźdź programu. <laughs> Nie, nie, gwóźdź jest dobry. Słuchaj, więc wierzyłem wtedy, że ustrój się zmieni i wierzyłem w to, że będę mógł startować na prezydenta Rzeczpospolitej.
Rozumiem. Jak już skończyłeś być...
Słuchaj, dobre.
Wiem, że dobre. A ty myślisz, że ja bym dał ci wodę mineralną? Przecież ja wiem, co ty pijesz.
Stary, tylko niestety będę musiał prosić jakiegoś kolegę o, o podwiezienie, bo samochodem jestem.
No, załatwimy paru kierowców. Tu mamy ekipa newsowa, możecie podrzucić w każdej chwili gdzieś.
A, dobra, dobra.
Skończył się okres twojego dorastania, zacząłeś karierę aktorską, bo zawsze interesowałeś się śpiewem. Występowałeś już od, można powiedzieć, małego na deskach, czy to domów kultury.
To jest późno, bo ten program idzie późno, tak?
Idzie bardzo późno.
No to nie, nie, nie nawet nie od małego, tylko...
Tylko od kolan nawet. Tak, chciałem być artystą.
A.
Żart, głupie, <laughs> przepraszam.
Ba nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Przepraszam. Słuchaj, chciałem być e, rzeczywiście artystą. Ja chyba tak się urodziłem w takiej rodzinie, że tam wszyscy albo na czymś grali, albo coś śpiewali. E, co prawda część rodziny była nauczycielami, część jakieś inne zawody uprawiała, ale e, wiesz, ale chciałem być rzeczywiście artystą. Znaczy, marzyłem, żeby zostać aktorem, a zacząłem tak naprawdę od śpiewania. Wiesz, to są dwie pokrewne dziedziny, ale nie, nie tożsame.
No właśnie. Yy, a propos śpiewania, ostatnio spotkaliśmy się na dworcu w Sosnowcu i tam pięknie zaśpiewałeś niczym Kiepura.
Ja.
Może dałbyś taką króciutką próbkę.
Słuchaj, ale bez rozśpiewania?
No bez rozśpiewania, wiesz, no ty jesteś artystą, ty jesteś potęga, czekaj, czekaj, ja będę mdlał jak te kobiety przed sceną.
To może... Nie, no właśnie, ale właśnie, ale, ale, ale czekaj, profesjonalizm polega na tym, Michale, profesjonalizm polega na tym, że ja muszę, wiesz, muszę się rozśpiewać, tak? To, no to...
No dobra, to czekaj, ja też się zapnę.
Mi, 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 dawaj.
Mi, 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 mi.
Nie, tak bardziej. Mi, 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 mi.
Mi, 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 mi.
U kolegi talent mija, u mnie się rozwija. Już nie musisz tego powtarzać. <laughs> Więc uwaga, mogę zacząć śpiewać, tak?
Tak, proszę bardzo, poczułem się dotknięty, śpiewaj.
Nilon, ach, uśmiechnij się, tyś jest w życiu mem najcudniejszym. Nie, nie, nie ciągnę teraz tego, ale potem nie wiadomo.
No to rozumiemy, rozumiemy.
No, no.
Zwal to wszystko, że niby przez przypadek, tak?
Słuchaj, słuchaj, kiedyś śpiewałem e, podobny utwór na jakimś festynie i śpiew, taki wnuczek mnie słucha z dziadkiem i wnuczek mówi, dziadku, to Kiepura, a dziadek tak patrzy, kiwa głową, mówi, tak, tak, on jest kiep, a ura będzie jak skończy. <laughs> A, młodość.
Dobre, dobre. I słuchaj, ale widzisz, zaśpiewa, pięknie zaśpiewałeś, powiem ci. Też bym zaśpiewał, bo jak wiesz, śpiewałem, ale nie chcę ci robić wstydu.
Oczywiście. Nie no, bardzo ładnie z twojej strony, w końcu jesteś gospodarzem programu, tak?
No. Tak, jestem gospodarzem, nie mogę sprawić, że wiesz, no obraziłbyś się, poczułbyś się dotknięty, twoje wszystkie fanki przeszłyby na moją stronę.
Ty, ty chyba, że poradzisz jakiegoś śląskiego szlagra zaśpiewać.
I tutaj zaczynają się największe schody.
Ty, czekaj, ale nie poradzisz gadać po śląsku?
Yy, jednego zdania się nauczyłem, czekaj.
Przestań. Już, już, no już wiem, że, że wiesz, co to jest krupniok podobno.
Tak, teraz już wiem, co to jest krupniok, pijesz do tej słynnej sprawy, kiedy myślałem, że to jest zupa. Ale yy,
Krupniok z krupnikiem ci się pomylił. No dawaj, ciś.
idąc w tym temacie, jedno zdanie, którego nauczyłem się po śląsku. Ja wiem, chciałbyś odłożyć kubeczek, nie mamy tu stołu jeszcze.
A ja? Nie, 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 luzik, luzik.
Musisz sobie dać radę.
Dobrze, radę.
To jest, ja tu dupia do ciebie, coś tam, coś tam show.
To się wypie... To jest późno wieczorem, tak?
To jest bardzo późno wieczorem, możemy.
Dobra.
Co, czemu wytnie?
Ciś, hopie, ciś, hopie, dowej.
No. Teraz chciałem przejść do takiego fragmentu. Dostałem tutaj nawet bardzo poważną listę tych wszystkich rzeczy. Nie, to nie ta lista. Tu mam na ciebie haki.
Aha.
To jest ta lista.
<laughs> Michał, proszę cię.
Wiesz, chciałem z tobą porozmawiać o tym, o czym rozmawiają z tobą wszyscy.
Dawaj.
Wspaniały aktor, śpiewak, Występował w filmach i serialach, brał udział w reklamach, w programach telewizyjnych. Tylko widzisz, o tym z tobą rozmawiają wszyscy, tak?
Tak.
Więc ja o tym z tobą nie będę rozmawiał, bo poza tym...
Ale nie, ty nie każ mi tego zjeść.
Nie no, nie każę ci tego zjeść, ale sam to stworzyłeś, powinno być bardzo dobre.
Dobre.
To wyrzucamy karteczkę, to jest nam niepotrzebne.
Dobra.
Yy, rozmawiamy o tym, że ostatnio coraz mniej cię na Śląsku, a coraz więcej w Warszawie.
Słuchaj, wiesz co? No tak, tak się złożyło, wiesz, ja przyjechałem na Śląsk y, dwadzieścia dwa lata temu, dwadzieścia trzy nawet lata temu, ale dwadzieścia dwa tak już regularnie. I powiem ci, że przez tyle lat tu pracowałem na Śląsku, w Zagłębiu, bo powiedzmy sobie szczerze, mówię Śląsk, mając na myśli całe województwo. Ja byłem y, dziesięć lat na etacie w Teatrze Zagłębia w Sosnowcu.
Wiem, wiem, widziałem cię parę razy.
Jak byłeś dzieckiem, to chodziłeś do szkoły, to, ze szkołą do, do teatru.
Tak, tak.
Mój Boże. Słuchaj, ale sztyftami tam nie strzelałeś wtedy?
Nie, aczkolwiek byłem z tego słynnego wystąpienia, co tam potrzaskało się parę rzeczy. No to niestety muszę przyznać ze smutkiem, że tak, to, to byłem wtedy ja.
No to ładnie, to... Słuchaj, ale wiesz co, tak się dziwnie złożyło, że w zeszłym roku, w styczniu, po ym, y, trudnym poprzed, poprzednim roku, dwa tysiące siódmym, w styczniu dwa tysiące ósmego postanowiłem zmienić coś w swoim życiu, ruszy, ruszyć na podbój świata, zacząć od naszej stolicy. I paradoks polega na tym, że fajnie mi się tam zaczęło kręcić przez dwa miesiące, potem dostałem propozycję świetną, najlepszą, ze Śląska.
No to,
Czyli, <laughs> czyli, czyli tak.
z, z najlepszej telewizji, jaka powstała, czyli z T V S-u, tak?
W związku z tym wróciłem na Śląsk, podjąłem współpracę z T V S-em, prowadzę listę śląskich szlagrów, jak wiesz, ale do, do, doskakuję do Warszawy od czasu do czasu, tam coś jeszcze robię, prawda?
Znaczy to, że doskakujesz, to też wiem. Ba, nie wiem tego z byle jakiego źródła, wiem to bardzo dobrego źródła, mianowicie z źródła, które jest zawsze najlepiej poinformowane.
Aha.
Czyli,
Nie wiem.
proszę Państwa, charakteryzatornia. Tam można dowiedzieć się wszystkiego.
A, no tak, no tak, tak jak, tak jak na spowiedzi tam wszystko mówię.
I tak, to jak nas powiedzi, bywasz w Warszawie nie tylko załatwiać swoje sprawy biznesowe, bo powiem ci, nawet ja to zauważyłem, że w pewnym momencie nagle strasznie zmienił ci się imidż. Twoja fryzura stała się niewątpliwie, wiesz, kobiety mdlały.
Ja cię zabiję.
One się ustawiały w kolejkach przed telewizją, żeby zrobić zdjęcie.
Dobra, dobra. Ale mówił mi dyrektor, mówił mi dyrektor Zieliński, że podobno pisali listy protestacyjne, powiedzieli, że jak ten chłop nie zmieni tej fryzury, to one przestanie oglądać T V S.
No bo trzeba było się chwalić, że robiłeś fryzurę w Warszawie. No ale proszę Państwa.
Słuchaj, słuchaj, powiem ci tak, powiem ci tak, rzeczywiście robiłem fryzurę w Warszawie, ale chciałem od razu zdementować. Mogę, mogę coś?
Dobrze, dementuj.
Mogę? Słuchaj, sorry, wiesz, to jak człowiek widzi kamerę, do której kamery mam dementować? Do dwu-, tam, do, już, do, do dwójki.
Poczekaj, tam, dementuj do dwójki.
Dementuję, słuchajcie, nie robiłem przeszczepów. Jeszcze. I nie farbowałem włosów. Yy, tym razem.
No bo tutaj ja musiałbym to zdementować, ale proszę Państwa, ja też mam taki detal, też bym chciał wygłosić pewne orędzie. Może I potwierdzam, nie robił przeszczepów. Nie ufarbował się tym razem.
Nie robił... Powtórz to, bo nie wiem, czy było słychać.
A, zagłuszają. Nie robił przeszczepów, nie ufarbował włosów.
Teraz.
Dziś, ale, ale codziennie jak przychodzi do telewizji, to jest tak.
Tym razem, tym razem, tak.
Cześć Agnieszka, co tam?
Albo Karolina.
Nic, zaczniemy od mycia głowy.
Tego nie było słychać za szczęście.
No jak nie było słychać?
Panowie, ba bardzo wam panowie dziękuję, że wiecie, kiedy, kiedy zagłuszać.
Wszystko było słychać.
To... <laughs>
No ale zobacz, ile tyle gwoździ w programie to jeszcze niewiele osób miało.
No dawaj, ciś chłopie, ciś. No i wiesz, w, w, w każdym razie rzeczywiście, słuchaj, to jest tak, że... Nie, bo to jak poważnie, Michał, mówimy, to jest, człowiek przeżywa parę takich momentów kryzysu, jak do, do, dojrzewa, wiesz?
Ale to co, kryzys wieku średniego? Ty, trzydziestodwuletni mężczyzna?
To już dawno, to już dawno,
Miałeś?
to już dawno, to już dawno było, słuchaj, nie mam, i, mam inne atrybuty.
Kupiłeś sobie Mercedesa? E, jeszcze, że masz... Powiedz, że masz jeszcze telewizor pięćdziesiąt dwa cale.
No w każdym razie, w każdym razie to jest jakaś metoda podobno z tymi rozmiarami yy, samochodu i tego, i telewizora.
Telewizora.
Słuchaj, yy, ale powiem ci, jest taki moment, że rzeczywiście człowiek dorasta, dojrzewa i nagle się orientujesz, że duch jeszcze młody, ale ciało już... Słuchaj, strasznie się zdenerwowałem kiedyś parę lat temu, zacząłem siwieć. Zacząłem siwieć, nie no, nie teraz, proszę stary, no nie, proszę cię, nie teraz, bo, słuchaj, bo Agnieszka mi to, stary, Agnieszka mi myła głowę, wszystko mi za, proszę cię.
Nie, nie, sprawdzam. No. No przepraszam, ale muszę ci powiedzieć, że jesteś mało którym facetem, który brokat na włosy nakłada.
Słuchaj, <laughs> ale a, nie nałożyłem brokatu. Agnieszka widocznie mi nałożyła, charakteryzatorka.
No.
Słuchaj, <laughs> nie, nie, poważnie, nie nałożyłem.
Przypadek.
Natomiast powiem ci, rzeczywiście zacząłem siwieć i, i wtedy pomyślałem, jak to, chwileczkę, jak to białe, jak to ja białe włosy? I wtedy postanowiłem zrobić sobie blond włosy, bo powiedziałem, nie, chwileczkę, mogę być, e, mogę mieć jasne włosy białe, ale tylko wtedy, kiedy ja chcę. Czyli jakby, wiesz, de decyzję podejmuję ja.
A ty w Rubika chcesz się bawić?
Decyzję, byłem prawie, nie no, nie aż tak, nie aż tak, ale nie, nie, no nie aż tak, no ale, ale w każdym razie, w każdym razie rzeczywiście zrobiłem sobie włosy na blond, bo chciałem, żeby to było ode mnie zależne, kiedy będę miał białe włosy, a nie od natury.
Własną ekipę mieć, która będzie ci klaskać w tle?
Tak, tak samo teraz, kiedy zacząłem, powiedzmy sobie szczerze, łysieć, to powiedziałem do pewnej mistrzyni świata, powiedziałem, zrób mi natychmiast tak włosy, żeby wyglądało, że mam. I widzisz, charakteryzowała mnie na to, na, na, na takiego, co włosy ma.
No, no nie, no muszę ci powiedzieć, że efekt jest oszałamiający. Ja powiem ci, oczywiście, oczywiście, patrz, jaki jestem niegościnny.
Mogę jeszcze wodę? Bo to, nie, słuchaj, bo to jest znany mistrz y, lania wody, więc y, pozwolisz, pozwolisz, słuchaj, uwiecznimy to.
Proszę bardzo. Tak.
Mistrz leje wodę. Non non stop.
Lanie wody prosto dla Darka. Yy, Dareczku, skoro już jesteśmy troszeczkę rozluźnieni, mogą się pojawić takie kwestie, wiesz, bardziej kontrowersyjne.
Dowej.
Ty jesteś niesamowitym freestyle'owcem. Masz tą rzutkość, tą taką łatwość wygłaszania każdych tekstów.
Przestań. Przy tobie, chłopie, przy ciebie to, że jest normalnie. Co ty, Michał, poważnie. Ty mi za... za...
Czekaj, bo nie wiem, czy mnie teraz nie obrażałeś.
Nie, wręcz odwrotnie.
A nie, dobrze, dobrze, dobrze. Muszę sprawdzać, wiesz, ja mam na odsłuchu tłumacza.
Wręcz odwrotnie.
Na szybko.
Tłumacz.
Tak, bo to wiesz, tak to jest w radiu też tak jest, że walnie ktoś i, i mnie tłumaczą symultanicznie.
Symultana taka.
Dziękuję, to, to, to pan powiedział do ciebie, wiesz, że na obiad będzie miał zupę, zupę, podkreślam zupę.
Z, zupę. <laughs> Słuchaj.
<laughs> Nie, poczekaj, poczekaj, bo teraz ja mówię, tak? Ja jestem gospodarzem, ja mówię.
Ciś.
Jesteś takim fachowcem, że wpadasz na scenę w Sylwestra, zabiegany, zdyszany, robisz tylko takie trzy ruchy oczami, ja nie wiem, jakbyś trzy doby spał przynajmniej. Wypadasz, wow, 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 ludzie szaleją, rzucają w ciebie stanikami, stringami. Niesamowite show.
Był facet, był facet, co wrzucił we mnie stanikiem rzeczywiście kiedyś.
Tak.
Szkoda, że nie swoim, ale było, no.
No, cud, że widziałeś, z kogo zdjął. Yy, motyw jest taki, że zawsze jesteś zrelaksowany, prawda?
Powiem ci więcej, jak byłem młodym człowiekiem, to była tylko brawura. To znaczy całość zabawy polegała na tym, że była tylko siła parcia do przodu, co zresztą widzę u mojego młodszego kolegi, Żółwika.
No, wiesz, Coco Jumbo i do przodu, tak?
Tak, słuchaj.
Wychowujemy się na tych samych filmach.
Słuchaj, i wiesz co? I to była fajna faza rozwoju, natomiast potem z latami przychodzi poczucie odpowiedzialności i świadomość. Coraz większa świadomość i to polega na tym, że czuję coraz większą odpowiedzialność, tremę, wiesz, z tej odpowiedzialności.
No właśnie, proszę państwa, ta pre, trema, trema, trema. Patrz, widzisz, teraz ja mam tremę, bo muszę zrobić coś naprawdę strasznego.
Przeciwko mnie?
Nie przeciwko tobie.
Słuchaj, powiedz A. Powiedz A.
A, B, C. Dzisiejszy program sponsoruje literka A. Nie, proszę państwa, mamy przygotowany taki specjalny moment. Ja nie wiem, czy ty się go spodziewasz, czy się go nie spodziewasz. Może będzie to dla ciebie niespodzianka. Wszyscy myślicie, że Darek, jak wchodzi do pracy, to to wygląda tak. Dobrze, w studio będę za dwie i pół minuty, myk, wchodzimy, pach, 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 karabin maszynowy, wszystko załatwione. Otóż nie. Darek, nagrywając swój program, proszę państwa, wygląda w sposób następujący. Zobaczmy ten króciutki moment.
Nie, błagam cię, Michał, proszę cię. Chcę to zobaczyć, ale potem zobaczysz.
Zobaczmy.
Proszę zaznaczyć tamten, tamten dubel, bo być może lepszego nie będzie. O nie. Nie no, właśnie mnie to spina bardzo, więc pudru nie lubię. Karolinę bardzo lubię, natomiast pudru nie lubię. No, sorry, taką mam y, przypadłość po dwudziestu paru latach pracy w teatrze. Mam po prostu kompletne uciulenie na y, kurz i y, kompletne uciulenie na y, puder. Jak nienawidzę pudru.
No jak, Dareczku, zaskoczony? Może jakiś komentarz taki, wiesz, no wiele osób chce usłyszeć teraz to prawdziwe oblicze w pracy. Znaczy ja nie powiem, że sześć razy wchodziłem do tego studia, jak chciałem to nagrać.
Dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Wszystko, co powiecie, może być użyte przeciwko wam. I poza tym telewizja kłamie. <laughs> Michał Wasik też.
Powiedział to Darek Niebudek, najlepszy hanys na Śląsku, mieszkający w Sosnowcu, pochodzący z Kielc. Zatem uwaga, on groził naprawdę poważnie. On ma scyzoryk. Nie wiem, w którym miejscu go schował. Może lepiej nie otwieraj go jeszcze teraz. Moim...
Zobaczysz, jak przyjdziesz do Sosnowca, zobaczysz, no.
No, mieszkamy niedaleko siebie. Zacznę bliżej z psem chodzić. W ogóle tylko go za drzwi będę wypuszczał. Proszę Państwa, bardzo się cieszę. Pierwszym moim gościem w programie Coś tam, Coś tam Show był Darek Niebudek. Darku, bardzo Ci dziękuję za to, że znalazłeś czas, żeby wpaść do nas.
Dzięki, ziomal.
Darek Niebudek przed Państwem.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Szampańskiego karnawału wam życzę.